Proszę Państwa, otwieram dziesiątą sesję Rady Gminy Porąbka. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność naszych obrad. Obecnych jest czternastu radnych, jeden radny nieobecny. Zanim przejdziemy do porządku, muszę Państwa poinformować w imieniu wójta gminy Porąbka, że obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Wójt gminy Porąbka jest administratorem zarejestrowanych danych. Zarejestrowane w czasie obrad informacje są publicznie dostępne, nie ma możliwości ich usuwania lub cenzurowania, dlatego należy zwrócić szczególną uwagę na treść wypowiedzi, ponieważ istnieje możliwość naruszenia dóbr osobistych, na przykład poprzez ujawnienie danych osób fizycznych. Szczegółowe informacje o transmisji i utrwalaniu obrad Rady Gminy za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk oraz o przetwarzaniu danych osobowych dostępne są w Urzędzie Gminy Porąbka oraz na stronie internetowej Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy w zakładce Ochrona danych osobowych. Tyle kwestii formalnej. Teraz bardzo proszę, aby Państwo uruchomili swoje czytniki poprzez naciśnięcie niebieskiego przycisku celem sprawdzenia obecności. Ktoś jeszcze się nie zalogował. Proszę sprawdzić, czy jest informacja zalogowano. Jest, dobrze. W takim razie, Szanowni Państwo, witam Was serdecznie na dziesiątej sesji Rady Gminy Porąbka. Witam na naszej sesji Pana Wójta Gminy Porąbka. Witam Pana Zastępcę. Witam Pani Dom Skarbnik, zastępcę skarbnika. Witam Panią Mecenas. Witam komen- zastępcę komendanta Policji w Kobiernicach. Witam dyrektorów i kierowników poszczególnych działów organizacyjnych gminy, jak również sołtysów naszych sołectw. Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy w posiadaniu porządku dzisiejszych obrad. Ja miałbym taką jedną zmianę proponowaną do przeprowadzenia. Mianowicie powołali, w punkcie szóstym mamy powołanie komisji uchwał i wniosków. Natomiast mamy, proszę Państwa, dzisiaj wybór ławnika do Sądu Rejonowego w Żywcu i jest potrzebna również komisja skrutacyjna. Dlatego proponuję, aby punkt szósty brzmiał: powołanie składu Komisji Uchwał i Wniosków oraz wyrażenia zgody na pełnienie przez tą komisję funkcji komisji skrutacyjnej. Żebyśmy to w jednym punkcie zawarli, aby Komisja Uchwał i Wniosków była jednocześnie komisją skrutacyjną, żeby nie powoływać później drugiej komisji. I bardzo bym prosił, aby Państwo to, tą zmianę przegłosowali imiennie. Bardzo proszę Pani Maria, nazwiska, będziemy głosować.
Pan Brabec Zbigniew.
Jestem za.
Mydarz Maria, jestem za. Pani Blachura Maria Zyta. Pan Borecki Tomasz.
Jestem za.
Pan Cepiga Kazimierz.
Jestem za.
Pan Hałat Władysław.
Jestem za.
Pan Kisner Mirosław.
Pan Kocemba Ignacy.
Jestem za.
Pani Konopnicka-Dwornik Zdzisława.
Jestem za.
Pani Kula Eugenia.
Jestem za.
Pan Nalborczyk Tomasz.
Jestem za.
Pan Rodak Łukasz.
Jestem za.
Pan Sopiak Adam.
Jestem za.
Pani Walusiak Agnieszka.
Jestem za.
Czyli zmiana została przyjęta jednogłośnie. Bardzo Państwu dziękuję. Czy są jeszcze jakieś zmiany dotyczące porządku dzisiejszych obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu kolejnego. Mianowicie sprawozdanie z bieżących prac, prac wójta gminy w okresie międzysesyjnym. Proszę Państwa, wszyscy to sprawozdanie otrzymaliśmy. Mam nadzieję, że zostało przez Państwa przeanalizowane. Czy ktoś w tym punkcie chciałby zabrać głos? Rozumiem, że nie, tak? W takim razie przechodzimy do punktu kolejnego. Czy ktoś z Państwa, punkt piąty, interpelacje i zapytania radnych. Czy ktoś z Państwa chciałby złożyć jakąś interpelację bądź zapytanie? Wiemy, że te interpelacje mogą być składane w każdym okresie, również międzysesyjnym, nie tylko na sesji czy na komisji. <clears throat> Rozumiem, że też nie. W takim razie przechodzimy do punktu szóstego. Powołanie Komisji Uchwał i Wniosków i jednocześnie Komisji Skrutacyjnej. Proponuję, aby w tej komisji znalazły się pani Zdzisława Konopnicka-Dwornik i pani Agnieszka Walusiak. Kto z Państwa jest za, bardzo proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę.
Nie ma, nie ma, nie ma głosowania, tylko imienne głosowanie, panie przewodniczący.
Imienne tutaj też? Nie mamy ten? Aha, przepraszam, nie mamy systemu. Dokładnie, bo jest tylko jedna zmiana. W takim razie musimy imiennie przegłosować. Dokładnie. W takim razie bardzo proszę Panią Marię o odczytanie. Mhm.
Pan Drabek Zbigniew.
Jestem za.
Mydlarz Maria, jestem za. Pani Blachura Majda Grzybka. Pan Sobiecki Tomasz.
Jestem za.
Pan Cepiga Kazimierz.
Jestem za.
Pan Hałat Władysław.
Jestem za.
Pan Kizner Mirosław.
Jestem za.
Pan Kocemba Ignacy.
Jestem za.
Pani Konopnicka-Dwornik Zdzisława.
Jestem za.
Pani Kula Eugenia.
Jestem za.
Pan Nalborczyk Tomasz.
Jestem za.
Pan Rodak Łukasz.
Jestem za.
Pan Sopiak Adam.
Jestem za.
Pani Walusiak Agnieszka.
Jestem za.
Dziękuję Państwu bardzo. Informuję, iż Komisja Uchwał Wniosków, która będzie również dzisiaj pełniła funkcję Komisji Skrutacyjnej, została powołana jednogłośnie w osobach pani Zdzisława Konopnicka-Dwornik i pani Agnieszka Walusiak. Proszę Państwa, punktem siódmym jest wybór ławnika do Sądu Rejonowego w Żywcu na kadencję dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Proszę pozwolić, że jako przewodniczący zespołu do opiniowania kandydatów odczytam Państwu spotka- y, protokół z tego spotkania. Był już odczytywany na, na komisji, ale na sesji nie był, więc spotkanie zespołu do opiniowania kandydatów na ławników sądowych kadencji dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego trzeciego z dnia trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Zespół do opiniowania kandydatów na ławników do Sądu Rejonowego w Żywcu na kadencję dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, powołany uchwałą numer osiem łamane przez osiemdziesiąt pięć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Porąbka z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w składzie Zbigniew Drawek, przewodniczący zespołu, Maria Mydlarz, zastępca przewodniczącego zespołu, Eugenia Kula, sekretarz zespołu, Zyta Blachura-Majdak, radna, Łukasz Rodak, radny i Ewelina Fabia-Pardela, radca prawny. Odbył swoje drugie spotkanie, w którym udział wzięła kandydatka na ławnika sądowego pani Renata Hrabkowicz. Na spotkaniu zespół zapoznał się z nadesłaną informacją komendanta wojewódzkiego Policji w Katowicach o kandydacie na ławnika. Wynika z niej, że kandydatka nie figuruje w policyjnych systemach informatycznych. W dalszej części spotkania kandydatka na ławnika sądowego zapytana została o swoją dotychczasową pracę zawodową, zainteresowania oraz co wpłynęło na decyzję o reprezentowaniu naszej gminy w Sądzie Rejonowym w Żywcu. Odpowiadając na powyższe, pani Hrabkowicz poinformowała, od ośmiu lat jest pracownikiem Urzędu Gminy Porąbka. Ukończyła studia wyższe, ochrona inżynieria środowiska. Z natury jest społecznikiem, prężnie działa w wielu organizacjach społecznych. Zdecydowanie opowiada się za przestrzeganiem prawa i jego egzekwowaniem. Swoje doświadczenie życiowe pragnie wykorzystać, pełniąc funkcję ławnika sądowego. Zespół stwierdził, co następuje. Na podstawie przedłożonych dokumentów ustalono, iż kandydatka na ławnika sądowego nie figuruje w Krajowym Rejestrze Karnym. Nie jest prowadzone przeciwko niej postępowanie o przestępstwo ścigane z oskarżenia publicznego lub przestępstwo skarbowe. Nie jest i nie była pozbawiona władzy rodzicielskiej, jak również władza rodzicielska nie została jej ograniczona ani zawieszona. Nie ma przeciwwskazań zdrowotnych do wykonywania funkcji ławnika. Nie figuruje w policyjnych systemach informatycznych. Pani Renata Hrabkowicz podczas rozmowy z zespołem do opiniowania kandydatów na ławników sądowych wykazała się zaangażowaniem w przygotowaniu do roli ławnika oraz znajomością i zrozumieniem problemów społecznych. Wobec powyższego wydaje się pozytywną opinię o kandydacie na ławnika sądowego do Sądu Rejonowego w Żywcu na kadencję dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego i stwierdza się, że pani Renata Hrabkowicz spełnia wszystkie wymogi w okresie określone w ustawie Prawo o ustroju sądów powszechnych. Tyle o opinii. Proszę Państwa, jest z nami pani kandydatka. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zadać jakieś pytanie, ewentualnie czegoś jeszcze się dowiedzieć od kandydatki czy o kandydatce? Rozumiem, że wszystko jest jasne. W takim razie oddaję głos komisji skrutacyjnej, aby przedstawiła, jak będzie wyglądało głosowanie, a następnie proszę o rozdanie kart do głosowania.
Proszę Państwa, każdy z Państwa dostanie kartę do głosowania. Z racji tego, że mamy tylko i wyłącznie jednego kandydata, znaczy jedną kandydatkę, Państwo na tej karcie zaznaczycie tylko jeden punkt. Za, przeciw lub wstrzymujący się od głosu. Głos nieważny jest głosem, który jest niezaznaczony, bądź są na przykład dwa krzyżyki. Więc myślę, że karta do głosowania w sprawie wyboru ławnika na, do Sądu Rejonowego w Żywcu na kadencję dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest kandydatka Renata Hrabkowicz. Bardzo proszę o odczytanie po kolei.
Pani Blachura Majdak Zyta. Pan Borecki Tomasz.
Sorry.
Pan Cepiga Kazimierz. Pan Drabek Zbigniew. Pan Hałat Władysław. Pan Kisner Mirosław. Pan Kocemba Ignacy. Konopnicka-Dwornik Zdzisława. Pani Kula Eugenia. Pani Mydlarz Maria. Pan Nalborczyk Tomasz. Pan Rodak Łukasz. Pan Sopiak Adam i pani Walusiak Agnieszka.
Proszę Państwa, teraz chwila na to, żeby zagłosować. I ja przejdę i zabiorę karty do odpowiedniej skrzyneczki.
Pani Bla... Lista, Pani Blachura Majdak Zyta. Pan Borecki Tomasz. Pan Cepiga Kazimierz. Pan Drabek Zbigniew. Pan Hałat Władysław. Pan Kisner Mirosław. Pan Kocemba Ignacy. Konopnicka-Dwornik Zdzisława. Pani Kula Eugenia. Pani Mydlarz Maria. Pan Nalborczyk Tomasz. Pan Rodak Łukasz. Pan Sopiak Adam i pani Agnieszka Walusiak.
Proszę Państwa, teraz chwila, aż policzymy głosy, dobrze?
Czy wszyscy Państwo oddali głos? To jest pierwsze pytanie.
Tak. Raczej tak.
Wszyscy, tak? Proszę Państwa, w takim razie, zanim komisja policzy głosy, ogłaszam dziesięć minut przerwy. Można skorzystać z kawy na zewnątrz.